Witam Państwa. Dzisiaj w ramach akcji Zostań w domu pokażę, w jaki sposób możemy wykonać stroik wielkanocny w szkle. Zacznijmy może tak naprawdę od podłoża. Musimy zrobić drenaż w naszym stroiczku. Na spód wysypiemy keramzyt. Jest to tworzywo wulkaniczne, które pochłania bardzo dużą ilość wody. Więc wsypiemy odrobinę tego keramzytu, żeby powstał nam drenaż, żeby nasze roślinki nie utopiły się, jak je za mocno podlejemy. Następnym elementem będzie ziemia. Jest to zwykła ziemia tak naprawdę ogrodnicza do wysiewu nasion, tylko taką miałam w zasobie domowym, bo pamiętamy, że nie robimy zakupów niepotrzebnych, nie wychodzimy niepotrzebnie z domu. Pamiętajcie, że jeżeli ziemię trzymacie w garażu, w jakichś drewutniach, przy ogródku, żeby ta ziemia odrobinę zagrzała się w pomieszczeniu. Moja była przyniesiona pół godziny temu i tak naprawdę czuję, że jest bardzo zmrożona wręcz. Dobrze, ziemia. Sypiemy jeszcze troszeczkę i wkładamy nasze roślinki. Ja mam dzisiaj co prawda tylko bratki i stokrotki i spróbujemy zrobić ten nasz cudowny naszą ozdobę wielkanocną z roślin, które posiadam w domu. Damy jednego bratka i jedną stokrotkę, bo obawiam się, że może więcej nam się nie zmieścić. Aczkolwiek może tego bratka wyciągniemy, bo będzie jednak za dużo. I damy tylko stokrotkę. Zakopiemy ją dość głęboko. Obsypiemy jeszcze odrobinę ziemią. Pamiętajcie, że cała ta pryzma korzeniowa, ona nie musi być do końca przykryta. Ważne, żeby dół był obsypany ziemią. Mech, co prawda, zazwyczaj używa się chrobotka w takich kompozycjach. Ja niestety chrobotka nie posiadam, więc wytargałam sprzed domu, spod iglatków zwykły mech, który rośnie na co dzień. Jak widać, on jest tutaj jeszcze z trawą, z jakimiś źdźbłami, ale możemy to wykorzystać. Ok. Do połowy obłożymy mchem. Ja w moich zasobach jeszcze <clears throat> posiadam białe kamyszki. Nie wiem tak naprawdę, jakie są to kamienie. Kiedyś zakupiłam do obsypki rabatek. <clears throat> Odrobinę zdjęłam z rabatki przed domem, więc można tak naprawdę jeszcze to wykorzystać. Ładnie kolorowo.
Do takiego słoiczka można wsadzić różne inne rośliny, hiacynty, żonkile, tulipany. Ja posiadam co prawda stokrotkę, ale myślę, że to też będzie dobrze wyglądało. Widzicie Państwo, 5 minut tak naprawdę pracy, a piękny las, piękny słój nasz wielkanocny może przyozdobić nam stół. Możemy dosypać jeszcze troszkę tych białych kamyczków. Oczywiście to wszystko teraz należy podlać obficie, żeby roślinki nam nie uschły. Mogę dzieci poprosić o wodę? O, mam już wodę, dzieciaki przyniosły. O, podlejemy odrobinkę. Nawet jeżeli przelejemy, to ten keramzyt, który jest na spodzie, on zaabsorbuje tą wodę, która jest w nadmiernej ilości. Bardzo proszę. I w taki oto sposób stworzyliśmy piękny słój wielkanocny. No niestety święta wielkanocne są troszeczkę zapomniane w porównaniu do świąt Bożego Narodzenia. Dlatego, moi drodzy, pamiętajcie, zostajemy w domu, pracujemy na tych produktach, które posiadamy w zasięgu ręki. Słój jest z kilku lat, tak naprawdę jakiś wazon, stokrotka zakupiłam wcześniej do ogrodu z myślą wysadzenia, a resztę tak naprawdę to myślę, że każdy posiada jakieś ziemię i inne elementy w domu. Bardzo dziękuję i zapraszam, mam nadzieję, że na następny filmik, nie wiem tak naprawdę, bo strasznie się tym wszystkim stresuję, ale pamiętajcie, moi drodzy, zostajemy w domu. Dziękuję.